Siemanko. Przykład na żywioł praktycznie nagrywam materiał Kawasaki na gaźniki. Po robieniu gaźników dodam. Tam był jakiś mechanik, zawory sprawdzał, jakieś tam, pogadałem z właścicielem, co on tam robił, ale z gaźnikami sobie podobno nie poradził, ale też grzebał wszędzie w nich. I pokażę Wam, to jest w sumie na żywo nagrywane, bo ja już jestem teraz po ustaleniach z właścicielem, dopiero co robimy dalej, bo wyszła mina niezła i o której Wam opowiem, jak nie wiem, niechlujne podejście do tematu czy coś spowodowało to, że koszta teraz zrobienia tych gaźników są dużo większe i robota będzie również większa ze względu na to, że zaraz się dowiecie dlaczego. Słuchajcie, zobaczcie, tutaj macie rozebrane całe gaźniki z tego motocykla. I co tu z czym się je? Tu jest część rzeczy jest wymyta, po myjkach, nie po myjkach, oceniona do składania, takie sprawy. Oprócz zestawów naprawczych, to są wszystkie elementy do wymiany, takie jak uszczelek, o-ringi, takie sprawy, zaworki, no takie to są podstawy, tak, które się wymienia i tyle, tak? Dodatkowo wyszedł, że jest uszkodzony pływak, nie dość, że jedna komora ma dziurę, to druga trzy nazbierała płynu w myjce, to jest do wymiany również i przez to też lało się z tych gaźników paliwo, oprócz tego, że puszczało z każdego uszczelnienia, lało się przez to, że pływak cały czas był otwarty i po prostu zalewało non-stop silnik. Właścicielowi pół zbiornika paliwa wyciekło, jak odpalił maszynę, ja tu też odpalałem, tak mi mówił, jak odpaliłem, to też od razu już widziałem, że paliwo zaczyna się lać normalnie po gaźnikach strumieniem. Także słuchajcie, to jest ten temat, ale najgorszy temat jest ten. Ktoś poprzez nieumiejętne złożenie, przykręcenie przyciął membranę. Słuchajcie, membrana ma perforację w którym miejscu, żeby was nie skłamać, tu. Tu jest ewidentnie przycięta, nie wiem, czy mi się to uda pokazać, ale ciężko będzie jedną ręką mi ją tak naciągnąć, żeby tutaj zobaczyć. Akurat na samym wygięciu, słuchajcie, tutaj o, jest tam perforacja, widać? Jest perforacja, są trzy dziurki i teraz co to spowodowało? Ano spowodowało to, słuchajcie, to, że ten element jest nierozbieralny. W niektórych motocyklach, gaźnikach to się rozbiera. Ten element w przypadku tych gaźników jest nierozbieralny. On jest tu zaklejony, zaprasowany albo zgrzany na gorąco. Słuchajcie, tego się nie da wymienić, bo to też, pamiętajcie, musi być szczelne w 100%. Jak ja bym to rozwalił, nie wiem, co by z tego zostało, żeby wymienić tą membranę. I taka jedna membrana Waso, która nawet już jest wycofana, nie da się jej kupić, kosztuje 1200 zł. Słuchajcie, i to jest temat, przez który obecnie te gaźniki, ta robota stoi. Bez tego nie ruszymy dalej, bo pływak pół biedy, da się z zamiennika, jeszcze można coś ten, będzie to hulać. Niestety bez membrany stoimy i nic nie zrobimy. I co teraz?
Słuchajcie, ja już jestem po ustaleniach z właścicielem i już są zakupione drugie gaźniki. Oczywiście, słuchajcie, w przypadku Kawasaki ZX-9R tych rodzajów gaźników wypuścili tyle, że głowa boli. Jedne takie, drugie takie, trzecie takie, czwarte. Było ich tyle modeli. Wybraliśmy wizualnie, żeby były takie same, tak, bo nie ma pewności, nie będę też grzebał tak po katalogach, żeby się upewniać, aby na pewno czy przepustnice wszystko jest to samo. Wzięliśmy po prostu wizualnie takie same. To i to pozwoli nam na wymianę tej membrany z oryginału. Włożymy drugą używkę i włożymy pływak drugi z oryginału, oczywiście, który też przetestuję. I to spowoduje, że wszystkie elementy w gaźnikach będą oryginalne, bo tak naprawdę oprócz tam zestawów naprawczych i jakichś tam gumek, które trzeba będzie wymienić, bo tak naprawdę membrany z przepustnicami i pływaki to nie są elementy, które się wymienia po każdym otwarciu gaźników, tylko to czasami jeździ bardzo długo. Jeżeli ktoś dba, regularnie serwisuje gaźniki, wszystko, to te elementy są praktycznie wieczne. Póki ktoś właśnie tak źle nie złoży czy coś, takie elementy macie wieczne. I słuchajcie, zobaczcie, to jest przykład z życia wzięty, gdzie ja robię po kimś motocykle i teraz po kimś, przepraszam, gaźniki. Ja nie mówię, że wszyscy robią, ale no dużo mi się takich przypadków trafia, no to są bardzo precyzyjne rzeczy, elementy i niestety bardzo drogie w serwisowaniu, bo serwis takich gaźników, tak jak tu widzicie, nie jest tani. A zobaczcie, teraz podniósł jeszcze koszt o drugie gaźniki, które musieliśmy zakupić z właścicielem. I teraz ja jeszcze muszę te drugie gaźniki całe rozebrać, bo po prostu zrobimy z dwóch zrobimy jeden w pełni sprawny komplet, tak jak to się mówi, jak sztuka przykazała, i później go wystroimy pod sondą w wydechu i wszystko, ale to, żeby to tak zrobić, to gaźniki muszą być perfekcyjnie ogarnięte i nie mogą mieć takich wad, jak te mają. Słuchajcie, nie wiem, czy to przypadek, czy to po prostu niechlujstwo przy składaniu tych gaźników. Jeden element uziemił tak naprawdę gaźniki i spowodował to, że trzeba było wydać kupę pieniędzy na drugi komplet gaźników i kupę pieniędzy dodatkowo jeszcze będzie cała robocizna i wszystko kosztowała. I nie wiem, po prostu to nie jest pierwszy przypadek, który robię i to nie są tematy, do których se można podejść, a ja se podejdę, rozkręcę, zrobię i ten, bo tu wszystko kosztuje kupę pieniędzy, tym bardziej, że nie ma nowych części pewnych, tak? Wszystkie jakieś zestawy, słuchaj, z AliExpress ten mija się to z celem, ja przerabiałem to, to jest wszystko tragicznej jakości, przede wszystkim mówię o gumowych elementach, bo jeszcze tam jakieś plastikowe rzeczy i te o gumowych elementach, one na opary paliwa, czegokolwiek, po prostu zmieniają jakieś swoje wymiary, puchną, cuda się z tym dzieją i na tych zestawach nie można składać, bo wiem, że to robiłem takie rzeczy. Zresztą te gaźniki częściowo były na AliExpressie złożone tu, zanim ja je rozebrałem, na przykład komory pływakowe.
Były uszczelnione uszczelkami z AliExpress, słuchajcie, i się z nich lało, normalnie się lało, pomimo że uszczelka była grubsza i ten lało się. Dlatego ja już temat przerabiałem. AliExpress to nie jest temat, żeby składać gaźniki. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o takie zestawy naprawcze, gumowe przepustnice, bo tam można kupić wszystko, ale od razu wam mówię, to się nie nadaje. Dlatego do takich tematów trzeba podchodzić naprawdę skrupulatnie, spokojnie i robić to zgodnie ze sztuką, bo jak się robi na odpierdziel, za przeproszeniem, gdzie tak chyba tu było robione, nie wiem, to uszkodzenie jednego elementu spowodowało, że właściciel ponosi kosmiczne koszty, żeby ogarnąć drugi raz te gaźniki, które ja robię właśnie drugi raz. Także to macie przykład z życia wzięty na żywo praktycznie, bo ja dopiero co zakończyłem rozmowę z właścicielem, że no są pewne tematy, których nie można szybko robić, bo no to nie wyjdzie, to nie wyjdzie. Słuchajcie, takie rzeczy nie wyjdą, albo jak ktoś mnie pyta, czy jak przyjedzie rano do mnie, to czy po południu może pojechać i będą zrobione gaźniki? Słuchajcie, no nie, bo gaźniki w myjce samej myją się parę godzin, kąpią się w chemii, w gorącej chemii, o korpusach mówię. Także no, są pewne tematy, których się nie da szybko zrobić, nie wiem. Niektórzy mają jakieś dziwne mniemanie albo po prostu po jakichś poprzednich serwisach, które, nie wiem, może od ręki na pyknięcie, że o, za chwila, 2 godziny ten i zrobione, czy coś, nie wiem. Nie wiem, skąd się czasami biorą takie w ogóle rodzą się takie myśli i ja się z nimi spotykam, ale to macie przykład z życia wzięty, że no jakaś jedna nieuwaga albo coś spowodowało to, że niestety ja i mam dużo więcej pracy, wszystko się no trochę opóźni na pewno, bo ten, no mówię, kombinacje zaczynają się dzisiaj, trochę czasu poświęcone tak samo z właścicielem pisanie z 2 godziny czy coś, rozmowy, co robimy, jak robimy, żeby dojść w ogóle do jakiegoś konsensusu i do ładu, żeby, no bo no musimy jakoś to naprawić teraz, tak? No, także widzicie, jak wygląda obraz, z czym się można spotkać i jak wygląda tak naprawdę robota mechanika, że to nie jest takie proste, że sobie podejdę do tematu pyk, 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 porobione, bo są przypadki, które trzeba rozkminiać, co dalej, żeby to miało ręce i nogi. Macie przykład z życia wzięty, który przed chwilą właśnie tutaj rozbierałem i wyszło, co wam opowiedziałem. Także tym akcentem małym kończymy. Trzymajcie się, hej!